Zobaczyć. Przepiękny gołąb Jos Thone. Będzie to samiczka, ale piękny ptak. Naprawdę uważam, że to jest wybitny gołąb. Też będzie do rozpłodu. I to jest numer gołębia 4394. Piękna samica Jos Thone. Widzą koledzy, taki był samczyk wtedy z 20 roku ostatnio. A to jest samiczka. Samczyk poszedł do pod Limanową. Ale niech koledzy zobaczą, co to za wspaniały ptak Jos Thone. Jest to samiczka, będzie to samiczka przepiękna. Numer gołębia to jest 4394. Piękny ptak. I tutaj mamy kolejnego szpaka z linii właśnie Jos Thone. Jest to samczyk, taki mroziaty, jak to się mówi, taki piękny mroziaty szpak, piękny szpak, jasny, piękny szpak. I to jest numer gołębia 0421. Przepiękny gołąbek. Samczyk. Także mamy samiczkę, mamy samczyka. Gołąbki można śmiało tutaj krzyżować między sobą, wdawać do swoich gołębi. To jest samiec, piękny samiec Jos Thone, linia Avrila, linia właśnie najlepszych gołębi. To i panowie mają najlepsze gołębie. I to mam fajnego samczyka, jest to gołąbek stary, rozpłodowy z 20 roku, ale koledzy zobaczą, taka samiczka biała z białą główką też taka, dosłownie jak ten gołąb. Identycznie, aby skórę ściągnął z tej samicy. Samica poszła do Kazika, do Mielca, a tu mamy samczyka. Przepiękny samczyk, linia Albrecht Marcel, to jest najlepszych gołębi Marcela i to jest 6326. Mamy takiego? Pokaż tego gołębia. Znaczy to daj mi, to ja sobie wezmę. I tu mamy akurat tego Albrechta Marcela z rodowodem, także widzą, nie wszystkie gołębie mają rodowody, ale po prostu tutaj jest to stary rozpłodowy gołąb Albrecht Marcel. Poprosiłem pana, żeby takiego gołębia mógłbym sobie zakupić, więc nie ma sprawy. Widzą koledzy, no przepiękny gołąb, jest urodziwy, Albrecht Marcel, linia właśnie najlepszych gołębi, tak wspomniałem, Albrecht Marcel w 2007 roku był mistrzem Belgii w Generalnym Mistrzostwie Belgii. Jeździłem tam do niego. Też tego wszystkiego nie wykorzystałem, czy właśnie u Albrechta Marcela nie, kupiłem kiedyś tylko 2-3 gołębie, zamiast więcej. Ale gołębie są fantastyczne. Widzą koledzy, jak gołąbek się składa, ale jest przepiękny jako gołąb. Super ptak.
I tutaj mamy kolejnego gołąbka. Przepięknego szpaka samczyka. I koledzy sobie nie myślą, że wszystkie gołębie są takie tutaj w naturalu. Są gołębie wybrane, szczególne. I to jest numer gołębia 6399. Ja sobie umiem gołębie wybrać. Można zobaczyć. Przepiękny ptak, ogonek w jedno piórko. Gołębie takie latają, bo tam ktoś mówi, że gołębie bez budowy latają. To są wyjątki z racji tego, że ja tutaj oglądałem najlepsze gołębie w Belgii. Nie dzisiaj, nie wczoraj, tylko przez, można powiedzieć, 10 lat. Byłem właśnie u Gino Klike, gdzie gołębie Chińczycy płacili za młode. U Gino Klike wtedy to było 17 chyba rok i 18. Wtedy płacili po 25 tysięcy euro za młodego. Ja oglądałem te najlepsze pary i oglądałem gołębia u Aircampa, który kosztował właśnie ten z gołębi Leo Hermansa wtedy chyba 240 tysięcy euro. Także mam pojęcie o gołębiach, jak mają wyglądać gołębie. Proszę zobaczyć. Przepiękne gołębie. Piękny, ładny szpak. Tutaj mamy kolejnego gołąbka i to jest numer gołębia 2599. A to też jest gołąbek Just, tak, i to jest kolejny gołąbek Jos Thone, też samiczka. No naprawdę gołębie fantastyczne, to jak się bierze do ręki, to widzą koledzy, jak te gołębie wyglądają. To są fantastyczne ptaki. To są, można powiedzieć, plecy. To wszystko, te gołębie mają potencjał, naprawdę mają potencjał i to jest fantastyczna samiczka z Jos Thone ze szpaków. Taka troszkę wyszła podmazane, ale gołąb jest no przepiękny. To nie ma w ogóle o czym mówić. Jeżeli chodzi o gołębia, to jest cudo. To jest maszyna. I numer gołębia to jest 2599. I tutaj mamy gołąbka też szczególnego. To będzie chyba Decent Matis, Rafał, nie? 4954. A Huyskens Van Riel. I to mamy przepięknego gołąbka. Będzie to prawdopodobnie samiczka. Gołąbek Huyskens Van Riel. No widzą też koledzy, proszę bardzo. Super ptak. Tu nie ma lipy. Gołębie wybierane są z mojej ręki. Myślę, że jest to wartościowy materiał, ale czas pokaże. Przepiękny ptak Huyskens Van Riel. Bardzo ładnie zbudowany, 25 rok, samiczka. Prawdopodobnie tak na 90%. Piękny gołąb. Przepiękny ptak. Huyskens Van Riel, stara rasa gołębi belgijskich.
Skrzydło, wszystko jest po prostu perfekcyjne. I tutaj mamy samczyka z 20 roku. To będzie Brikos chyba, nie? Ten numer gołębia 6179. A, Rosens. Przepraszam, to jest gołąbek Rosens. Też gołąbek z rozpłodu wzięty, z takimi czarnymi flekami na skrzydłach. Tutaj koledzy właśnie mówią, gdzie są takie gołębie z czarnymi flekami, bo takie potrzebują. Więc jest taki ptak. Każdy tutaj właśnie, dużo ludzi właśnie, o i takie ma, o, widzą koledzy, czarne kropki na sobie. Tak właśnie tutaj kolega Mietek takiego gołębia właśnie mówi, że czarne kropki, żeby miały. No i gołąb ma, widzą koledzy. To jest stara rasa gołębi belgijskich, to jest Rosens. Tutaj Mietek, go też pozdrawiam, z Sycowa. Ale widzę, gołąb jakby był pomalowany czarnymi kropkami. To są, widzą koledzy, stare rasy gołębi. Gołębie, które naprawdę dają w połączeniu ze swoimi gołębiami dobre ptaki. Proszę, fleki czarne. Piękny gołąb Rosens. I to jest numer gołębia 6179. No piękny ptak. Tak go wybrałem z woliery. Właśnie tutaj z tych gołębi właśnie, które były w rozpłodzie. Super gołąb. To jest Brikos, nie? Tutaj mamy samczyka Brikosa. Numer gołębia to jest 8692, 20 rok z gołębi właśnie rozpłodowych, które tutaj właśnie koledzy mi udostępnili, bo jak mówię, po 5 latach te gołębie się wycofują, ale przepiękny też gołąbek, jest to linia Brikox. Stara linia też gołębi belgijska, koledzy szukają takiej gołąbki w fazie pierzenia. Myślę, że też wartościowy materiał jest to samczyk, także zapraszam serdecznie. Już wszystko jest pozamykane, widzę koledzy, już nie ma ludzi, tylko właśnie jeszcze jest tutaj szef, który po prostu czeka, aż po prostu skończę tutaj swoje działanie i po prostu ruszamy dalej w Belgię. Także pozdrawiam serdecznie, miłego, wszystkiego dobrego.